No na pewno był to mecz walki, zwłaszcza w czwartym secie. Myślę, że przez pierwsze dwa sety Serbia też nie do końca może zagrała to, co grają, ale my to wykorzystałyśmy i to jest fajne. No i ta walka przede wszystkim w tym trzecim secie.
Co było kluczowe? Myślę, że my gdzieś trochę obawiałyśmy się ich bloku, bo jest to wysoki zespół, podobnie jak my. Ale myślę, że to one dzisiaj miały problemy z naszym blokiem i obroną. Wiedziałyśmy, że tutaj mamy dużą szansę na zwycięstwa, ale myślę, że niewiele osób przewidywało, że to będą aż 4 zwycięstwa w takim stylu.
Na pewno dla nas to jest taki kopniak, że można.